Hel rządziła w milczeniu. Sądziła duszę bez emocji i bez pośpiechu. W jej salach panował chłód, a czas był obojętny. Zimą jej królestwo odwiedzał Ull, bóg zimy i łowów. Nie przychodził z rozkazu, nie wchodził jako wróg. Ull był jej kochankiem. Wracał każdego roku, gdy świat zamierał pod śniegiem. W jego obecności Hel nie wydawała wyroków. Jej pałac cichł całkowicie. Służący przestawali się poruszać. Zmarli nie wołali. Cisza była pełna i była ich. Ale gdy Ull odchodził, Hel znów unosiła dłoń nad kamienną misą i zaczynała sądzić. Jednak nie wszystkie dusze trafiały do jej sal. Niektóre były gorsze. Tak zbrukane, że nie miały prawa do wyroku. Ich miejsce czekało dalej, w cieniu Helheimu, za bramą, która nie otwierała się bez powodu. Tam, gdzie wszystko gniło. To miejsce nazywało się Naströnd i tam właśnie zabiorę cię w kolejnej części.
Ciśnij dzwonek i zajrzyj na kanał.